Siemaneczko.
Z tej strony xKiti Anax, dzisiaj będziemy budować taki dom.
Takie są wymiary domu.
Więc tak, pięć do góry, raz, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak samo tutaj, dwa, trzy, cztery, pięć. I widzimy się, jak będzie tak wszystkie. Dobra, mamy to gotowe, więc teraz lecimy wszystkie bloki kwarcu, musimy tak zrobić, więc widzimy się, jak to zrobić. Dobra, mamy pierwsze piętro. Teraz zrobimy tutaj taką podstawkę, takie wejście i musimy zrobić, jak jest tutaj, to na tym drugim. O, hopa. A, i tutaj robimy takie wejście ze schodami, czyli będzie tak. I tutaj będzie można to później ładnie ozdobić. A tutaj będą schody na tych trzech. No i teraz wypełniamy to. Tak wygląda oto to wypełnione. Bierzemy teraz płotki i uzupełniamy to. O tutaj tak, żeby to było ładnie. A, i możecie zadawać pytanka w komentarzach albo pomysły, co będę mogła jeszcze zbudować. I gdy wchodzimy, to musimy tak zobaczyć, że to było na samym środku, jak wchodzimy. O, tutaj będą drzwi. Więc tutaj dajemy drzwi. O, i my także tu mamy jedno, tu mamy jedno. Bierzemy ten murek i używamy go tutaj. Również bierzemy te takie zwy-, z, z najzwyklejszego drewna i robimy tak. I tak wygląda wtedy nasze wejście. Teraz tutaj i tutaj robimy okna. Teraz szybę i uzupełniamy to tutaj. Tak samo robimy okna tutaj, tylko tutaj będą już dwa na dwa. I wypełniamy oczywiście też. Teraz idziemy na tą stronę. I robimy teraz okno tutaj też dwa na dwa. Hop, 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 hop. No i tutaj jeszcze będzie uzupełnione, ale to później się zajmiemy. Tutaj robimy takie długie okno, więc robimy od dwa od ziemi i tutaj robimy takie, o, takie długie, żeby ładnie to wyglądało. I mamy to. Teraz, gdy już zrobiliśmy to pierwsze piętro, tam z tyłu to zaraz się zajmiemy tym, ale to później dopiero. I teraz robimy drugie piętro. Drugie piętro uzupełniamy tak, że robimy tutaj cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj będzie też cztery.
Ale już za to tutaj, gdy będziemy mieli cztery, to robimy o jedno mniej, ale to musimy najpierw tak i dopiero wtedy o jedno mniej się robi, żeby były takie schodki. O tak powinno to wyglądać. A tutaj uzupełniamy całe. Robimy jeszcze tak, że tutaj dajemy jedno i tutaj, żeby było sześć. I tutaj uzupełniamy tak samo jak po tej drugiej stronie, czyli tak trzy i cztery. I tutaj musimy uzupełnić to do tego momentu, żeby było porówno. I przechodzimy teraz do przedniej strony. W przedniej stronie wygląda to tak, że musimy zrobić o takie schodki, żeby było co jeden. I tak samo zrobimy po tej stronie, żeby były takie schodki. O. I tak to powinno wyglądać po tej stronie, czyli tak samo też po tej stronie. Tutaj będzie ciężej z, ym, z dachem, ale już się tym zajmujemy. Zanim przejdziemy do dachu, to będzie łatwiej nam zrobić z takim, czyli z takim ala balkonikiem. Robimy go taką jedną cały blok do góry. Kończymy go na tym i on jest na dwa. Gdy zrobiliśmy już to, usuwamy tutaj jeden, tak, taki, żeby było o tak. I tutaj będą, oj, tutaj będą drzwi. Gdy mamy tak, zabieramy się teraz za dach. Na tym musicie się bardzo skupić. Zobaczcie, robimy tak. Teraz jedno do góry, na bok, do góry, na bok, do góry, na bok, do góry. I teraz tutaj tak samo na bok, do góry. Musimy usunąć to, na bok, do góry i na bok, do góry. I tutaj będzie, kończy się na tym ostatnim. I tutaj zrobimy to tak całe, więc widzimy się, jak ja to zrobię. Dobra, tą stronę dachu mamy wypełnioną, więc teraz, gdy mamy to zrobione, od tej strony bierzemy o jedno i przesuwamy w tą stronę, żeby wychodziło o jedno. Tutaj bierzemy cały blok, wypełniamy tak samo i przesuwamy i wypełniamy tak do końca. Gdy mamy to zrobione, bierzemy schody i robimy je o właśnie tak. Tutaj i jedno na samym dole.
No nie, <laughs> nie chce się zrobić. O, no i tutaj wysuwamy. Hop, hop. I lecimy tak przez całą długość dachu. Mamy to. Teraz, patrzcie, wygląda to tak, tak brzydko, więc teraz robimy to tak, żeby tak było to ładnie uzupełnione. O, i zobaczcie, od razu lepiej. Robimy tak samo po drugiej stronie, bo wtedy, gdy robimy to tak, wygląda to bardzo, bardzo ładnie i wygląda to, jakbyśmy robili to z półpłytek, ale nie robimy. I tu uzupełniamy to schodkami i lecimy przez całe. Wygląda to tak. I teraz musimy zrobić okna. Okno robimy tutaj tak samo, też na cztery i wypełniamy szybą. Teraz tutaj robimy tak, że robimy taki ale balkonik. To jest taka, nie wiem jak, wy, jak mogę to nazwać, ale tutaj robimy kolejne okno. O. I tutaj bierzemy, o, żeby to były takie ładne zasłony ala. Tutaj tak samo robimy, tylko że tu to będzie jako po boku. Tak samo to już mamy gotowe, ale teraz tutaj musimy zrobić też takie samo, żeby wyglądało ładniej. I takie mamy gotowe. Teraz, gdy mamy już tak to uzupełnione, pokażę Wam, jak ja to dekoruję. Moim pomysłem na dekorowanie z zewnątrz jest na przykład taki, że tutaj daję takie kwiatki na ym, trzy i zasłaniam to takim. Tak samo robię to tutaj. Hop, hop i hop. I też to tak zasłaniam, żeby nie było widać. Uzupełniam te kwiatki jeszcze tu. Również je zasłaniam, ale zasłaniam to. Oj, nie tak to miało wyglądać. Zasłaniam to tym tropikalnym. O. I teraz przechodzimy dotąd. Tu robię znowu takie kwiatki. I tutaj też daję tropikalne. Ok. Dobra. Biorę doniczki i biorę takie różowe ym, sadzonki oraz białe. I to wtedy ładnie tak bardzo wygląda. Tak samo robię tutaj doniczka i tutaj doniczka. I tutaj, i tutaj.
I wtedy idziemy do góry. Górę mam pomysł taki, żeby tak wszędzie porobić tymi wiszącymi tabliczkami, bo to jak widziałam ten pomysł, to bardzo mi się spodobał. No i tak to wygląda wtedy. No i tak wygląda góra. Musimy jeszcze tutaj uzupełnić to. To uzupełniam takimi roślinami, żeby to ładniej wyglądało, bo tak to trochę ponuro jest. A tak to chociaż tutaj dam. I, i teraz idziemy do tyłu, żeby w, w tyle też ogrodzić. Dobra. I to daję, daję to tutaj tak na cztery. Tutaj dam tak pojedynczo. I jeszcze tak tu podaję. O, tutaj nie chciałam. I tutaj dam. No i tak to ładnie wygląda. Tutaj bierzemy dwa. Dwa na dwa. I wypełniamy to. Tak samo robimy tutaj pojedyncze takie też. I ja robię również tutaj okno. Ok. A tu może być na przykład jeszcze bardziej uzupełnione, tak. O. No i tak to, o nie tu. I tak to ładnie tutaj wygląda. I teraz pokażę Wam, jak ja to
Uzupełniłam w środku.
Tak to się wszystko prezentuje. Zewnątrz prezentuje się tak. Tutaj dodałam jeszcze takie ten. No i mamy. Jeśli obejrzeliście do tego momentu, napiszcie domek, a przypnę Wam serduszko. Więc zostawcie łapeczkę do góry, jeśli Wam się filmik spodobał. I do zobaczenia w kolejnym. Pa!